Witajcie, prezentuję Wam Toyotę Auris pierwszej generacji. Samochód z 2011 roku, czyli już po faceliftingu. Silnik hybrydowy 1.8. Auto przejechało od nowości 140 parę tysięcy kilometrów, więc bardzo niewiele jak na samochód, który ma lat 13. Pojazd odkupiliśmy spod salonu Toyoty, gdzie poprzedni właściciel zostawił go w rozliczeniu za nowy wóz. Jak widzicie, auto prezentuje się bardzo ładnie. Jest w pełni bezwypadkowe. Żaden element nie był lakierowany powtórnie. Serwis w ASO przeprowadzony w zasadzie do samego końca. Ostatni wpis w książce mamy z tego roku. Serwis czy też sprawdzenie baterii hybrydowych wykonane w zeszłym roku. Oczywiście bez żadnych zastrzeżeń. Środek bardzo ładny. Wersja wyposażenia Executive, czyli mamy alkantarę z półskórą. Jak widzicie, zachowana w wyśmienitym stanie. Kierownica wielofunkcyjna, kamera cofania w lusterku wstecznym tutaj jest. 4 elektryczne szyby. Z tyłu mamy isofiksy. Tak to się prezentuje. Tutaj lusterka składane, ustawiane elektrycznie. Klimatyzacja automatyczna. Dostęp bezkluczykowy, jak to w hybrydzie. 146 tysięcy dokładnie przejechane. Tutaj jest dokumentacja, o której mówiłem, czyli książka serwisowa. Jak widać, wszystkie wpisy od początku w Toyocie. I tutaj ostatni przy 143 tysiącach. Przepraszam, w 2023 roku w listopadzie był ostatni wpis, nie w tym roku, mój błąd. Sprawdzenie tak samo odbyło się w listopadzie 2023 roku. Bez zastrzeżeń. I TIF, czyli niemiecki przegląd diagnostyczny. Jak widzicie, wykonany był też w listopadzie 136 tysięcy, tylko że 2022 roku. Bardzo fajny wóz, jeździła nią osoba prywatna, żadna taksówka. Także jeżeli szukacie takiej hybrydy, to polecam.